Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Wam nową firmę tytoniową na rynku polskim. Jest to firma Fumelo i ten odcinek został stworzony we współpracy z tą firmą. Zapraszamy. Dostaliśmy od Fumelo Blogger Boxa w takim fajnym kartonie. Jeszcze tylko brakuje, żeby miała dwadzieścia sześć centymetrów, jak to węgielki, ale to już taki byłby smaczek. Więc zobaczymy, co mam w środku. Torbę, Fumelo, koszulka, jeszcze jedna koszulka, ulotka jedna. Menu, węgielki Fumelo, to już niektórzy z Was dobrze znają. No i tytoń. Wyciągamy wszystko, dostaliśmy dwudziestki, uhuhu. Z każdego smaku po jeden, ponieważ mamy dwanaście smaków. Dużo tych smaków jest inspirowane smakami ze wschodu, z linii Must Have'a, coś tam z Dark Side'a, ale też i mają swoje takie innowacyjne smaki, jak na przykład kwas chlebowy, ale to sobie zaraz przejedziemy w ogóle. Po kolei, co my mamy. Mamy Yellow Submarine, jest to cytryna mięta. Mamy Mojito, klasycznie limonka z miętą. Can You Squeeze It, czyli cola z limonką. Pear Tree, czyli mamy gruszkową lemoniadę. Flying to Goa, Feijoa, o to będzie odważny smak. Dark Freeze, czyli to są borówki z winogronem i miętą. Passion, czyli klasycznie passion fruit, czyli marakuja. Water Bull, o to może być fajne. Red Bull z watermelonem, czyli z arbuzem, może być fajne, chyba to weźmiemy. Extra Green to jest tar-, tarragon. Muszę się dokształcić, co to jest tarragon. Wy możecie sprawdzić sobie sami. Kwas, to jest ciekawe, o tym słyszałem. Kwas chlebowy, czy taki napój bardzo popularny na wschodzie. On jest bezalkoholowy i taki ciekawy smaczek jest. E, producent mówi, że jedni kochają, drudzy nienawidzą, czyli kontrowersyjne. To jest Bajkał, napój ziołowy z kolą. Pink Pop, wytrawni palacze będą dobrze wiedzieli, zamiennik Pinkmana, czyli grejpfrut, truskawka i malina. dwanaście smaków, pakowane mamy w dwudziestki i mamy też jeszcze wersję pięćdziesiątki. No i myślę, że na tym nie pozostanie. Całość wygląda fajnie, fajna kolorystyka, ładnie zapakowane i legalne. To najlepsze jest. To co? Pokażemy, jak wygląda ten tytoń. Wybierzmy sobie dwa smaki. Zapytam chłopaków, które by chcieli zapalić. Zgodnie z demokratycznym losowaniem wybraliśmy marakuję i arbuz z Red Bullem. To co? Weźmiemy sobie marakuję, otworzymy. Troszkę czuć nawet przez folikę. Tytoń zapakowany w... O! Proszę bardzo. Mamy jeszcze wlepkę Fumelo. Fajny, yy, fajny prezent. Zawsze coś. W małą torebkę taką pomarańczową. Mamy miejsce, gdzie oderwać. Nie mamy. Potrzebujemy nożyczki, czyli szczelnie zapakowane. Tytoń czarny jest to, producent mówił, mieszanka Virginii z Burleyem, czyli to będzie tytoń średnio nikotynowy, czyli mocniejszy jak Kulti Tabu, ale nie tak mocny jak na przykład Dark Side, jak niektórzy znają Black Bear Must Have. Musimy wszystko wysypać, bo to jest dwadzieścia gram, z tego zaraz nie będzie. Tytoń typowo czarny, miękki, posiada parę gałązek, ale to jest znośna ilość. Bardzo miękki, bardzo miękki, mokry, nie jest taki twardy jak Tangiers, ani Kult. Kult też jest taki twardawy. Nabijemy sobie dwa tytonie na Solarisie i na Fugo. Wzięliśmy Passion Maracuja, zrobimy to na Fugo, a Waterbull zrobimy na Solarisie. No troszkę ma tych patyczków, ale nie są jakieś takie straszne. Są tylko patyczki, nie ma jakichś takich twardych, dużych liści. Jest ładnie pocięty. Ładnie się układa, mimo że jest taki miękki, mógł być delikatnie twardszy, ale też jesteśmy trochę przyzwyczajeni, że te ciemniejsze tytonie to one takie są właśnie lepiące się. Dobra, jedno się udało. Umyjemy deseczkę, żeby nie mieszać smaków. Bierzemy arbuza z Red Bullem. Zobaczymy, jak to pachnie. O, tutaj mamy wstążeczkę do zdejmowania. Fajnie pachnie. Fajnie czuć ten Red Bull. W porównaniu do innych energetyków ma taki zapach taki bardzo specyficzny, ten taki smak, że no po prostu nie da się go z niczym innym pomylić, ale nie czuję za bardzo arbuza. Jak się otworzy, już pachnie troszkę inaczej, taki troszeczkę alkoholowy ten Red Bull. Tak trochę pachnie. Alkoholowy Red Bull, tak jakby pół na pół z whisky. <laughs> Zobaczymy. Tutaj struktura właściwie taka sama, ale nie ma patyczków. W tej porcji na przykład nie było w ogóle patyczków, więc to nie będzie reguła. Może jakoś akurat tak trefnie się trafiło. Nabyliśmy dwa cybuszki, idziemy węgielki rozpalimy, szyszki mamy przygotowane, rozgrzejemy wszystko i będziemy ściągać buchy i oceniać, jak to smakuje. Mamy dzisiaj połowę lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc jak ktoś ogląda później, to już to Was nie będzie dotyczyło, ale od nowego tygodnia rusza konkurs z firmą Fumelo. No, fajki do wygrania. Za pierwsze miejsce będzie Karma w całym zestawie razem z bankiem. Za drugie miejsce I C A P Bullet w całym zestawie razem z cybuszkiem Fugo. Trzecie miejsce nakładka stalowa I C A P razem z cybuszkiem Fugo. Za czwarte aż do dziesiątego miejsca dostaną gadżety reklamowe od Fumelo, torba i koszulka. To tam rozmiar napiszecie w komentarzu, jaki chcecie. I jeszcze każdy z wygranych dostanie kilogram Fumelo i małe opakowanie węgielków. Także zapraszamy do wzięcia udziału w naszym konkursie. Wszystkie informacje będą pod filmikiem i na Instagramie. Zaraz ruszamy, także już obserwujcie nas i co? I życzę Wam szczęścia. Cybuszki się nagrzały. Tu troszkę spróbowałem, tylko czy dobrze, ale tu jeszcze nie, więc świeży test, świeży test. Wcześniej paliliśmy inne smaki, tak była taka nieoficjalna premiera u nas w sklepie. Tych jeszcze nie próbowałem. Już mam wstępną opinię, ale zobaczymy, jak będzie w tym przypadku.
Pierwsze pociągnięcia bardzo mocno wychodzący Red Bull. Teraz troszeczkę ten smak Red Bulla wycofany do tyłu. Wychodzi arbuz, który nie do końca jakby, jakby jak się je arbuz, arbuz jest taki soczysty. To jest tak jakby aromat arbuza, który nie jest soczysty, więc to trochę nam przytłamia tego Red Bulla. Smak bym opisał jako taki raczej w cytrusowe wchodzi. Ogólnie cała linia, jak zobaczyłem fumelo, wchodzi w takie klimaty cytrusowe. No zobaczymy, jak będzie na Fugo, bo Solaris nam tutaj ten cytrus na pewno mocno podbił. Dobra, damy się jeszcze mu trochę dogrzać. Mhm. Też jest ta kwaskowatość, mimo że Fugo tak bardzo nie wyciąga tych cytrusów. Czuć tą kwaskowatość i jest taki we wszystkich smakach fumelo jest taki charakterystyczny, kwaśny posmak, więc to się na pewno przyjmie. Z całą pewnością takiej linii smakowej jeszcze na naszych półkach nie ma. I żeby było jasne, to są smaki, które mają... Mi wystarczy dwa smaki zapalić. Właśnie możecie się zapytać, dlaczego tylko dwa smaki zapaliłeś? Między innymi, bo paliłem już wcześniej, ale też i po dwóch smakach jestem już w stanie wyczuć e, taką tą bazę smakową, która jest zastosowana w danej firmie. Delikatnie kwaśna, trochę cytrusowa taka, ta zawsze taki posmak jest wykańczający. Oczywiście w smaku na przykład kwas, gdzie jest ten kwas chlebowy, ten kwas jest jeszcze jest bardziej podbity. E, smaki słodkie nie będą tak typowo słodkie, takie nie będą ciasteczkowe. O, ciasteczko myślę, że ta firma by sobie nie poradziła i myślę, że nikt nie wypuści ciasteczka, tylko wszystkie takie smaki, które będą basowały troszeczkę właśnie z taką cytrusowością, kwaskowatością, więc fanów cytrusów i kwasów tutaj na pewno będziecie bardzo zadowoleni. Smak jest fajny. Fajny jest aromat, tylko osobiście dla mnie ten posmak końcowy zostaje na języku, czuć bardzo dobrze zapach, czuć bardzo dobrze smak i właśnie ten smak końcowy nie do końca mi się podoba, zostaje w buzi po prostu. Jeśli chodzi o moc, czuć, że jest to tytoń średnio nikotynowy, nie jest y, taki lekki, no trochę mocniejszy, bo Kult też nie jest taki słaby, jak dobrze go nabijemy, bardzo popruszymy, też się robi nawet mocny, więc jest trochę mocniejszy od Kulta, sporo mocniejszy od Tabu, Tabu jest słabe, ale też i sporo słabszy jest od tych wszystkich Darksidów, czyli jeśli palicie jasne tytonie, boicie się troszeczkę wejść w ciemne, to to jest coś dla was, żebyście zobaczyli, czy jesteście w stanie ten nikotynowy kop przetrwać. Czy będzie to dla was. I to będzie bardzo fajna taka droga, bardzo fajnie, że ta firma wyszła, bo mamy jasne tytonie, mamy teraz fumelo i potem mamy ciemne tytonie. Czyli to jest taka droga dla tych osób, które zaczynają. Po kolei jasne tytonie, potem jedziemy fumelo, próbujemy i potem próbujemy dalej. Smak jest już, dogrzał się, czuć, że się troszeczkę zmienia. Jest już na pewno dogrzany, więc to sto procent smaku. Sprawdzimy jeszcze tego arbuza z Red Bullem, czy coś nam się tutaj zmieniło.
Mamy stabilność smakową. Smak z tego, co wtedy paliliśmy, bardzo długo się utrzymywał. To nie jest jak G B R, że tam godzinka i koniec smaku. Tu się długo bardzo smak trzyma, więc będziecie mieli bardzo długą sesję. Nie przypalał się, to było bardzo fajne, strukturowo, jakościowo ten tytoń jest bardzo dobry. Kwestia tego, żeby po prostu Wam aromaty podeszły. Więc macie, słuchajcie, co próbować. dwanaście nowych smaków. Myślę, że w-, każdy warty spróbowania. Ta paleta różnorodności smakowej jest bardzo szeroka, więc każdy smak będzie zupełnie inny. Nie, że same owoce słodkie, nie same cytrusy, e, owocowe, tylko właśnie jakieś różne kombinacje. Więc na pewno bardzo fajnie to będzie spróbować. Trzymajcie się.